Witam serdecznie. Łysienie androgenowe to bardzo duży, szeroki i złożony problem. Dotyczy zarówno mężczyzn, ale również i kobiety. Czy substancje naturalne zawarte w preparatach trychologicznych pomagają? Jakie są to substancje? Kiedy i jak można je wykorzystywać? Jakie preparaty zawierają substancje naturalne, które są rzeczywiście najbardziej skuteczne? Więc dzisiejszym filmikiem chciałabym rozpocząć cykl, który będzie opowiadał na temat wpływu naturalnych substancji zawartych w preparatach trychologicznych. Na pierwszy rzut zrobimy analizę wpływu palmy sabałowej, czyli Serenoa repens, na włosy i organizm, szczególnie w kontekście preparatów trychologicznych właśnie. Palma ta od wieków była wykorzystywana w medycynie ludowej, również jako suplement diety, a ostatnio zdobywa bardzo dużą popularność w dziedzinie trychologii. Jest to niski krzew rosnący w południowo-wschodnich obszarach Stanów Zjednoczonych. W tradycyjnej medycynie jest i była szeroko stosowana do leczenia różnych dolegliwości, a współcześnie przyciąga uwagę naukowców z branży kosmetycznej. Składniki aktywne palmy sabałowej to fitoestrole, kwasy tłuszczowe oraz flawonoidy. Jakie są pozytywne cechy palmy sabałowej? Więc przyczynia się ona do zmniejszenia wypadania włosów. W jaki sposób? Tutaj badania sugerują, że palma sabałowa może odgrywać kluczową rolę w blokowaniu działania dihydrotestosteronu, czyli D H T, hormonu związanego z łysieniem androgenowym. Zmniejszenie poziomu D H T może przyczyniać się do ograniczenia wypadania włosów, jak twierdzą naukowcy. Inhibicja pięć alfa reduktazy, czyli enzymu odpowiedzialnego za przekształcenie testosteronu w dihydrotestosteron, może przynieść ulgę również w przypadku objawów łagodnego przerostu gruczołów prostaty. Palma sabałowa poprawia grubość włosów. W jaki sposób? No więc składniki aktywne palmy sabałowej wykazują zdolność do wpływania na średnicę włosa właśnie poprzez to, że działanie fitoestroli hamuje produkcję D H T i może zahamować również proces miniaturyzacji mieszka włosowego, co przyczynia się do utrzymania gęstości i grubości włosów.
Palma sabałowa przyczynia się do regulacji sebum na skórze głowy. Kontrola regulacji produkcji sebum również odbywa się poprzez niwelowanie wpływu D H T na aparat włosowo-łojowy, bo jak wiadomo, androgenizacji organizmu towarzyszy bardzo często przetłuszczanie się włosów, więc niwelowanie wpływu D H T na aparat włosowo-łojowy będzie również regulować produkcję sebum na skórę głowy, co zmniejsza przetłuszczanie włosów. Palma sabałowa poprawia krążenie w skórze głowy. I tutaj poprawa krążenia w skórze głowy wpływa bardzo dobrze na wzrost włosów, dlatego, ponieważ właśnie lepsze krążenie sprawia, że więcej substancji odżywczych i tlenu dostarczane jest do mieszka włosowego, do cebulki włosów, przez to te włosy są mocniejsze, grubsze, no i po prostu lepszej jakości. Palma sabałowa ma bardzo silne działanie antyoksydacyjne. I znowuż fitoestrole i inne składniki palmy sabałowej e, ochraniają nasze komórki przed stresem oksydacyjnym, co może również pomóc w utrzymaniu zdrowych komórek włosów, ale również właśnie utrzymanie tempa podziału tych komórek przy macierzy włosa. Wpływa to również na to, że wiadomo, że antyoksydacyjne właściwości substancji naturalnych wpływają na to, że zmniejsza się tempo starzenia organizmu, więc również zwiększa się nam tutaj faza anagenowa, wydłuża się ta faza anagenowa. Palma sabałowa ma również wpływ na redukcję stanów zapalnych. Ma takie potencjalne działanie przeciwzapalne i właśnie tutaj te działania zapalne mogą przyczyniać się do osłabienia włosów i utraty ich grubości i odwrócenie tych procesów będzie korzystnie bardzo działało na włosy. Warto jednak zauważyć, że skuteczność palmy sabałowej może się różnić w zależności od indywidualnych cech organizmu, ale również od przyczyn utraty włosu i innych czynników. Zaleca się również konsultację z profesjonalistą przed podjęciem właśnie leczenia, czy też właśnie pomocy związanej z palmą sabałową, przed rozpoczęciem zażywania czy stosowania preparatów, a już zwłaszcza suplementów. Jakie mogą być negatywne aspekty stosowania palmy sabałowej? Więc mogą pojawiać się, co zdarza się naprawdę bardzo rzadko, reakcje alergiczne. Pomimo tego, że ogólnie uznano palmę sabałową za bardzo bezpieczną w stosowaniu w preparatach, u niektórych osób mogą się pojawić odczyny alergiczne. To się objawia swędzeniem, zaczerwienieniem skóry, pojawieniem się wysypki. Oczywiście w takim przypadku należy skonsultować się ze specjalistą, no i zaprzestać stosowania.
Warto zwrócić uwagę, że palma sabałowa może wchodzić w interakcję z innymi lekami. Więc właśnie, zwłaszcza z tymi lekami, które są stosowane w kontekście leczenia problemów hormonalnych. Osoby, które przyjmują takie leki, powinny skonsultować się z lekarzem, aby uniknąć potencjalnych interakcji czy jakichś tam właśnie szkodliwych działań. No i też ważne jest to, żeby powiedzieć, wiadomo, że substancje naturalne nie działają tak szybko jak substancje chemiczne, więc one mają dużo mniejsze skutki uboczne, właśnie te substancje naturalne, dlatego ja w moim gabinecie stosuję i polecam tego typu substancje w preparatach trychologicznych. Natomiast musimy wiedzieć o tym, że uzbrójmy się w cierpliwość i efekty działania takich substancji będą rozłożone w czasie. Pierwsze efekty działania takich substancji będą od trzech do nawet sześciu miesięcy. Więc bardzo ważna jest regularność w stosowaniu i dbajmy o to, żeby nie przestawać i nie zniechęcać się tym, że już po pierwszym, drugim, trzecim zastosowaniu my jeszcze takich pozytywnych skutków nie widzimy. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o innych jeszcze substancjach, jakie są wykorzystywane w trychologii i w preparatach trychologicznych, to zapraszam do subskrypcji. Zapraszam również na mojego bloga wlosy i zdrowie kropka e u i nie zapomnij wcisnąć dzwoneczka. Pozdrawiam serdecznie, Renata Modzelewska, specjalista trycholog.